Wniosek szesnastego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku. Sporządzenie i doręczenie mi w związku z przedstawioną przez Pana podczas publicznego wystąpienia w dniu trzynastego listopada dwa tysiące siedemnastego roku w Krapkowicach informacją o wykluczaniu ludzi ze społeczeństwa. Zobaczmy zresztą.
Bo nie można postawić znaku równości pomiędzy patriotyzmem a nacjonalizmem. To są dwie, dwa zupełnie przeciwne zjawiska i dwie zupełnie przeciwne postawy. Patriotyzm to miłość. To miłość ojczyzny, to miłość bliźniego, to miłość do rodaków, to miłość do wszystkich tych, którzy właśnie chcą szczęścia ojczyzny, powodzenia dla tych, którzy tutaj mieszkają. Nacjonalizm to spojrzenie negatywne. To spojrzenie, że nasz kraj jest tylko dla nas. To nieprawda. Nasz kraj jest dla wszystkich tych, którzy chcą żyć uczciwie i którzy chcą go budować.
Właśnie, tylko moim zdaniem nie dla uczciwych i tych, którzy chcą budować Polaków. Moim zdaniem opartym oczywiście na moich doświadczeniach. Słuchamy dalej Dudy.
I to jest właśnie podstawowe kryterium. To jest podstawowe kryterium, którym zapewniam, że kieruje się prezydent Rzeczypospolitej. I mogę z całą odpowiedzialnością jeszcze raz podkreślić słowa, które już wypowiedziałem, a które właśnie tutaj w Krapkowicach powinny wybrzmieć jak najmocniej, bo tutaj brzmią i tu Państwo pokazujecie, że one są w Polsce realizowane. Nie ma w naszym kraju miejsca ani zgody na ksenofobię, nie ma w naszym kraju miejsca na chorobliwy nacjonalizm, nie ma w naszym kraju miejsca na antysemityzm. Taka postawa oznacza wykluczenie z naszego społeczeństwa. Ludzie, którzy tak się zachowują, są wykluczeni. Mają postawę, którą nie da się inaczej nazwać niż jako postawą niegodną.
No, proszę Państwa, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej w Konstytucji nic nie ma o wykluczaniu, prawda? Polaków. A prezydent Rzeczypospolitej Polskiej na oficjalnym publicznym wystąpieniu mówi, że Polacy będą, przedstawił kto wykluczani. Szkoda, że nie odniósł się w ogóle, żeby była symetria do antypolonizmu. Wobec tego w tym piśmie, którego, które zacząłem cytować, złożyłem wniosek podanie informacji publicznej w postaci, zacytowałem to jego wystąpienie, wykazu przepisów prawa uprawniających prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej do wykluczania Polaków ze społeczeństwa, wyjaśnienia, jakie są skutki prawne dla osoby wykluczonej, jej wykluczenia ze społeczeństwa. I proszę Państwa, oto proszę bardzo odpowiedź. pierwszego lutego dwa tysiące osiemnastego, zastępca dyrektora Biura Prawa i Ustroju Paulina Palka, yy, Biuro Prawa i Ustroju. Szanowny Panie, w odpowiedzi na Pana wniosek z dnia szesnastego stycznia dwa tysiące siedemnastego Kancelaria Prezydenta R P wyjaśnia, iż zgodnie z utrwaloną linią orzeczniczą sądów administracyjnych organ jest zobowiązany do udzielenia informacji, organ w tym przypadku ten, ale tylko takiej, która znajduje się w jego posiadaniu i której używa do zrealizowania powierzonych prawem działań. Nie można domagać się od organu dokonywania wykładni prawa czy wytworzenia informacji w sprawie indywidualnej, to jest żądania wyjaśnienia treści aktów postanowienia i podany treści aktów. I tu jest podany, podane orzecznictwo N S A.
Sądy administracyjne jednoznacznie wykazują, że informację publiczną stanowi wyłącznie dane obiektywne lub fakty, a nie kwestie ocenne czy postulatywne. Jak z powyższego wynika, kwestia interpretacji czy oceny przez organ treści dokumentów i aktów prawnych pozostaje poza zakresem ustawy z dnia szóstego września dwa tysiące. Czyli, proszę Państwa, grożąc nam niekonstytucyjnym wykluczeniem, Duda po prostu naruszał prawo i wykpił się, korzystając z usługi wyświadczonej mu przez panią Paulinę Palkę w taki właśnie sposób. Duda, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, chce nas wykluczać. Proszę Państwa, jak ja zostanę prezydentem, nie będę was wykluczał. Proszę Państwa, nie będę wykluczał Polaków, no bo nic o wykluczaniu w Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Duda jakąś inną książeczką, jakimś innym zbiorem praw się posługuje, o czym jeszcze będzie okazja. Natomiast na co Państwo możecie z mojej strony ponad wszelką wątpliwość liczyć? Otóż możecie Państwo liczyć na to, że stanę na głowie, żeby wprowadzić w Polsce demokrację bezpośrednią.
Nie ma w naszym kraju miejsca ani zgody na ksenofobię, nie ma w naszym kraju miejsca na chorobliwy nacjonalizm, nie ma w naszym kraju miejsca na antysemityzm. Taka postawa oznacza wykluczenie z naszego społeczeństwa. Ludzie, którzy tak się zachowują, są wykluczeni.
Nie ma w naszym społeczeństwie, nie ma w Polsce miejsca na prezydenta, który wyklucza Polaków. Nie ma prawa nikt, bo tak stanowi Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej, wykluczać Polaków. Nie ma takiego prawa również prezydent Andrzej Duda. Nawiasem mówiąc, to po tym jego wystąpieniu skierowałem to pismo z szesnastego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku do niego. Zacytowałem całe to wystąpienie i skierowałem wniosek o doręczenie mi wykazu przepisów prawa uprawniających prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej do wykluczenia Polaków ze społeczeństwa i wyjaśnienia, jakie są skutki prawne dla osoby wykluczonej jej wykluczenia ze społeczeństwa. To znaczy, ja te skutki wykluczenia mnie przez Andrzeja Dudę doskonale znam. No i ten tchórz, który w maju mówił, że prezydent ma być odważny, jak mi odpowiedział? Sam nie. Paulina Palka, zastępca dyrektora Biura Prawa i Ustroju, pismem z pierwszego lutego dwa tysiące osiemnastego roku wyjaśniła mi, że w odpowiedzi na pana wniosek szesnastego stycznia Kancelaria Prezydenta R P wyjaśnia, iż zgodnie z utrwaloną linią orzeczniczą sądów administracyjnych organ, w tym przypadku ten organ, jest zobowiązany do udzielenia informacji, ale tylko takiej, która znajduje się w jego posiadaniu i której używa do zrealizowania powierzonych prawem działań. Nie można domagać się od organu dokonywania wykładni prawa czy wytworzenia informacji w sprawie indywidualnej, to jest żądania wyjaśnienia treści aktów. A ja nie żądałem wyjaśnienia treści aktu.
Jak z powyższego wynika, no i tutaj są, jest podane orzecznictwo, sądy administracyjne jednoznacznie wskazują, iż informację publiczną stanowią wyłącznie dane obiektywne lub fakty, a nie kwestie ocenne czy postulatywne i orzeczenia sądów. Jak z powyższego wynika, kwestia interpretacji czy oceny przez organ treści dokumentów i aktów prawnych pozostaje poza zakresem ustawy dnia szóstego września dwa tysiące pierwszego roku o dostępie do informacji publicznych. A przecież ja nie chciałem interpretacji, tylko chciałem, żeby mi wyjaśnił prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda, na jakiej podstawie, skoro nie ma o tym ani słowa w ustawie zasadniczej, chce wykluczać Polaków. No i tchórz schował się za panią Paulinę Palkę.